Skarbie, jestem zimny, nie oczekuj ciepłych słów. Proszę, ogrzej moje serce, niech odpuści lód. Świeży niczym Winterfresh, bo na zewnątrz jest mróz. Żeby zasnąć szybko, muszę wydać parę stów. Parę stów, parę stów. Żeby zasnąć szybko, muszę wydać parę stów. Parę stów, parę stów. Świeży niczym Winterfresh, bo na zewnątrz jest mróz. Muszę wydać parę stów, podaj mi herbatę. No i ciepły kocyk złóż, widzimy się latem. Wszędzie chodzę w kurtce, bo czuję ogromny chłód. Przez ten ice na szyi możesz mówić dziadek mróz. Skarbie, jestem zimny, nie oczekuj ciepłych słów. Proszę, ogrzej moje serce, niech odpuści lód. Świeży niczym Winterfresh, bo na zewnątrz jest mróz. Żeby zasnąć szybko, muszę wydać parę stów. Parę stów, parę stów. Żeby zasnąć szybko, muszę wydać parę stów. Parę stów, parę stów. Świeży niczym Winterfresh, bo na zewnątrz jest mróz.